Są takie dni w roku, kiedy zatrzymujemy się na chwilę. Kiedy z codziennego zgiełku wyłania się cisza, a w tej ciszy słychać serce Polski, bijące w rytmie wolności. To właśnie dziś, 11 listopada, wspominamy tych, którzy dali nam wolny kraj. Nie ma już ich wśród nas, ale ich marzenia wciąż żyją w nas, w naszych słowach, w każdym geście dobra i odpowiedzialności. To miejsce, w którym historia nie jest tylko datą w podręczniku, to dom wielu pokoleń, szkoła, która przetrwała zmiany, trudne czasy i nowe epoki. Od ponad 125 lat uczy, wychowuje i kształtuje ludzi gotowych nieść wartości, na których zbudowana jest wolna Polska. Tu, w tych murach, rodziły się pasje. Tu rozbrzmiewały pierwsze dźwięki szkolnego hymnu, tu zapisywano w kronikach nazwiska uczniów, którzy potem stali się częścią historii naszego miasta i kraju. 11 listopada przypomina nam, że wolność nie jest oczywista, że ktoś kiedyś musiał za nią zapłacić najwyższą cenę. Wolność to nie tylko słowo, to odpowiedzialność, to decyzje podejmowane każdego dnia, to szacunek dla drugiego człowieka, dla nauczyciela, kolegi, rodzica. Wolność to także prawo do marzeń, tych, które zaczynają się tu, w szkolnych ławkach. Co roku nasza szkoła świętuje ten dzień z dumą. Wspólne śpiewanie hymnu, pochylenie sztandaru, chwila ciszy. Te gesty, choć proste, mają ogromne znaczenie, bo pokazują, że pamięć trwa nie tylko w słowach, ale i w sercach młodych ludzi. W zeszłym roku świętowaliśmy wyjątkowy jubileusz, 125 lat istnienia naszej szkoły. To nie był tylko czas wspomnień, ale także dumy i refleksji. Tyle pokoleń przeszło przez tę salę, tyle marzeń narodziło się pod tym dachem. Nauczyciele, którzy uczyli z pasją, uczniowie, którzy dorastali z wartościami, pracownicy, którzy codziennie budowali ducha tej szkoły. To właśnie wy, wszyscy razem, tworzycie historię ZS1. Każde zdjęcie z tamtych dni to opowieść o ludziach, którzy wierzyli, że szkoła to coś więcej niż budynek. To wspólnota, to rodzina, która pielęgnuje tradycje i patrzy w przyszłość. Dziś, stojąc w ciszy przed biało-czerwoną flagą, myślimy o tych, którzy walczyli, byśmy mogli się uczyć, o tych, którzy wierzyli w Polskę, choć jej nie widzieli. I o tych, którzy pokazują, że patriotyzm zaczyna się tu, od uczciwości, od pomocy drugiemu człowiekowi, od codziennych wyborów, które czynią nas lepszymi.
Dziękujemy nauczycielom za cierpliwość, mądrość i serce, które wkładają w wychowanie. Za to, że pokazują, iż wolność to także wiedza i odpowiedzialność. Dziękujemy uczniom za energię, pasję, ciekawość świata i chęć zmieniania go na lepszy. To wy jesteście przyszłością tej szkoły i tej ojczyzny. Niech ten dzień będzie dla nas wszystkich przypomnieniem, że historia to nie przeszłość. To my ją tworzymy każdego dnia. W każdym dobrym słowie, w każdej lekcji, w każdej decyzji, która niesie światło. Uczymy się być wolnymi, odważnymi i wdzięcznymi. Niech pamięć o tych, którzy walczyli, będzie w nas zawsze żywa. Niech wolność, którą nam zostawili, nigdy nie stanie się codziennością, lecz zawsze powodem do dumy. Bo wolność nie jest dana raz na zawsze. Wolność to my.